Uszanowanie wszyscy, witam was bardzo serdecznie na filmie o moim koledze tutaj, ale jeszcze przed nim mój drugi kolega, oczywiście Skins Monkey, Strona do wymieniania skinów. Pamiętajcie, nie wliczają naklejek do cen skinów, spoko miejsce do doładowania pieniędzy, kod John, link w opisie. Na szybkości, bo szybki temat. Dzieje się manipulacja na Vinim i teraz konkretne rzeczy. Na Buffie cena hologramu wyskoczyła do jakichś w ogóle niepojętych liczb. To jest pierwsza rzecz. Tu 120 zł za hologram z Rio. No co się dzieje, to jest po prostu niepojęte dla mnie. To jest pierwsza rzecz. Co tu się wydarzyło w ogóle? Dalej. Wini papier, którego jeszcze wczoraj kupowałem po złotówce, bo tak powiedzmy sobie, że dosyć mocno dało się wyczuć, że coś takiego się dzieje, więc akurat tak sobie zrobiłem takiego buy ordera prewencyjnego za złotówkę. Niestety się jakoś dużo ich nie kupiło. Nie zdziwiłbym się, gdyby jeszcze troszeczkę tu podleciało do góry. No i gold z Antwerpu, to jest kolejny temat niesamowity, też jest bardzo mocno wykupowany i ciekawi mnie, do ilu on podrożeje. Powiem tak, miałem tych goldów dosyć dużo w czasie, że się przez moje kół przewinęło. Teraz mam tylko jednego jeszcze. I zobaczymy. Nie mam planu go w ogóle wyprzedawać, więc jakby sky is the limit. Niech będzie nawet 1000 zł, będziemy go trzymać i zobaczymy, co się wydarzy, nie? Tym bardziej, że go jeszcze na promocji kupowałem kiedyś. Bardzo miło to widzieć. Ja mam tylko jedną, jedyną maleńką prośbę. To jest taka jedna moja maleńka prośba. Że skoro dało się podbić Winiego do 120 zł, i to nie do widzów oczywiście, bo to jest bez przesady, nie? To nie o to chodzi. Ale skoro dało się podbić tego Winiego do 120 zł, skoro za chwilę pewnie Wini Gold <laughs> będzie kosztował 200 zł, skoro ten Wini papier kosztuje w tym momencie złoty 30, to może by tak się, ja nie mówię do was, tylko mówię tak z taką, jakby to powiedzieć, to jest żart, nie? Mówię, a może jeszcze tu? Tak ze 120? A tak może nawet kurwa z milion? Coś w tym stylu? Tak byście coś tam Chińczycy, ten teges, jakby ładny delfinek, nie wiem, że może na przykład drożej niż Rox by był, bo taki elegancki, śliczny i w ogóle. A może by go tak na Twittera gdzieś wrzucić, albo na jakiegoś TikToka, czy gdzieś, bo kurde, taki elegancki, śliczny, 17 na rynku, to w sumie też nie tak dużo. No przecież można, no, a rynek i tak jest tak napompowany, elegancka naklejka BTW z tej samej kapsuły co Monesi, no elegancka, ładniutka, to może by tak wziąć go kurwa za 4 miliony kupić. Co? <laughs> I jeszcze papier, najlepiej za 2 złote, żeby był jeszcze dzisiaj. Co ten Chińczycy na to? Myślę, że dobry pomysł całkiem. No powiem tak.
Ech, gdyby jeszcze jeden dzień był na Winiego taki popyt jak dzisiaj, tylko jeden, jedyny dzień, nie potrzeba nic więcej do szczęścia, naprawdę. Gdyby przez jeden dzień więcej <laughs> na Winiego był taki popyt jak dzisiaj, to nie zdziwię się, jeżeli Wini w Holo z Antwerpu też zostanie podbity. Jeżeli Wini Holo z Antwerpu będzie kosztował na przykład 90 zł, to wtedy będę się bardzo mocno cieszył i będę robił tak. Hu, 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 ale super, ale fajna sytuacja. Jejku, jejku. Oczywiście nie zachęcam do kupowania, bo to ja mówię, jeżeli jakiś popierdoleniec przyjdzie i uzna, że haha, delfinek kupię se, to tak będzie, ale to musi jeszcze tego popierdoleńca znaleźć coś, nie? A sam się w sumie zastanawiam, czy nie wziąć i nie wykupić tych winich tak dla beki. No kurde, no. <laughs> Tak nawet kusi, nie? W ogóle przebił już ATH, leci kurde dalej. No nic, życzymy delfinowi dużo wody w życiu na pewno. No tak więcej niż 100 litrów dziennie. Tak uważam, że no na pewno, albo tak kilolitr czy coś. To się chyba inaczej nazywa, nie? Jakoś tak, no ale to nieważne. W ogóle jeszcze mogę sobie tak tak wiecie, a se tak zrobię. A czemu nie? A co mi zabronicie? Wy i tak to chcecie pewnie. A taki krótki przegląd o hologramów z Antwerpu, co się dzisiaj wydarzyło. Bo to tak zawsze warto sobie popatrzeć. Takie, na szybkości. Rock Stable, Monesi, kurde, no mam nadzieję, że koledze DJ-owi tutaj odda, nie? O, Maxik, kurde, 80 zł, a po 40 były kupowane, ale mało niestety, ale mam nadzieję, że jak ktoś tam, wiecie, jeszcze ten mózg gdzieś tam zadziałał, to elegancko dostarczyło informacje na czas. I no co? <laughs> Axel 54, a ja dzisiaj za 49 sprzedałem. No trudno, no trudno. Niestety, no ale w sumie za 20 kupowany to i tak gites. No i kurde blade, mam nadzieję, że te drużynki też za chwilę pociągnie do góry. Najbardziej Imperial liczę, kurde, dwa paluszki ściśnięte w tym momencie. Bajerdery zrobione, no kurwa i no rostu poleci, widzę już to. Naprawdę, to już czuję po prostu w kościach, że tu za chwilę tak jebnie, że to będzie z armaty, kurwa, 300-cylindrowej jebnięcia. Czy tam funtowej, nie wiem, zależy kto w czym płaci, nie? Ale a kurwa, czuję to, że za chwilę tu coś będzie. Musi, musi. Nie. Także co? Lecimy dalej z inwestycjami, nie? A, dobry jest to czas, piękny, naprawdę. Kocham marzec, kocham marzec, piękny miesiąc, naprawdę. Oby się tak dalej działo, bo to tylko człowieka cieszy, tylko cieszy człowieka, jak widzi, że takie rzeczy się dzieją. No nic, to by było na tyle. Trzymajcie się i hejuwa.